Strzałka w jedną stronę czy w dwie strony? Oto jest pytanie. W trakcie pisania równania reakcji chemicznej w pewnym momencie stajemy przed wyborem, czy zapisać jedną strzałkę z grotem skierowanym od substratów do produktów, czy może jednak zapisać dwie strzałki, jedną nad drugą, z czego jedna będzie miała grot skierowany od substratów do produktów, a druga w stronę od produktów do substratów. Strzałki w jedną stronę używa się wtedy, gdy dotyczy zapisu reakcji nieodwracalnej. Proces nieodwracalny to teoretycznie taki, który przebiega do całkowitego wyczerpania substratów. W układzie zamkniętym bardzo trudno o taki całkowicie nieodwracalny proces. Dlatego jako reakcję nieodwracalną traktuje się taką, w której proces powstawania produktów przebiega o wiele szybciej aniżeli proces odtwarzania substratów. Przykładem reakcji nieodwracalnej może być przykład strącania trudno rozpuszczalnych soli, albo proces zobojętniania mocnych zasad mocnymi kwasami, bądź też proces, w trakcie którego otrzymuje się gaz, a układ reakcyjny jest układem otwartym. Podoba Ci się? Zobacz pełne kursy ChemMastera online. Tam całą potrzebną wiedzę serwuję nie tylko fajnie, ale też według konkretnego planu. Dzięki temu nie musisz w ogóle przejmować się organizacją swojej nauki, a przerabiasz sto procent materiału. Brzmi dobrze? Wskakuj do ChemMastera. Strzałki w dwie strony używamy w przypadku reakcji odwracalnych. Z procesem odwracalnym mamy do czynienia wtedy, gdy w pewnym momencie trwania procesu dochodzi w układzie do momentu, w którym produkty danej reakcji chemicznej powstają z taką samą szybkością, jak odtwarzają się substraty w reakcji odwrotnej. Moment ten nazywany jest stanem równowagi chemicznej i opisać go można równaniem na stałą równowagi reakcji chemicznej. Stałe równowagi reakcji chemicznych w danej temperaturze zostały stabelaryzowane i wiele spośród nich możesz odczytać z wybranych wzorów i stałych fizykochemicznych na egzamin maturalny z biologii, chemii i fizyki. Przykładem reakcji odwracalnej może być synteza amoniaku w układzie zamkniętym, reakcja estryfikacji albo też reakcja dysocjacji słabo dysocjujących kwasów lub zasad. I właśnie w przypadku reakcji odwracalnych dochodzi w układzie do stanu równowagi. W momencie, gdy zapisujesz równanie reakcji chemicznej na egzaminie maturalnym, pamiętaj o jednej bardzo ważnej rzeczy. Zapis równania ze strzałką w jedną stronę w chwili obecnej jest zawsze uznawany. Natomiast jeśli reakcję nieodwracalną zapiszesz używając dwóch strzałek, jest to już błąd. Zatem zdecydowanie bezpieczniej na maturze jest zapisywać strzałkę w jedną stronę. Tym bardziej, gdy nie jesteś pewny, pewna, czy użyć strzałki w jedną stronę, czy w dwie strony.